No i nie zapłaciłbym mu jeszcze nie? za benzynę i 200 zł. Nie opłaca się? Za benzynę i za co? No, za benzynę bym zapłacił i dałbym jeszcze 200 zł, że nie zawiózł. nie? No, no jak milion? A ta córka będzie 800 mi kosztowała, tak? A to może 600 kurwa, czy 500? o milioner, to ja będę nagrywał o powiedziałem ona chce tam ze mną lajta nagrywać też ja będę z nią no? śpisz chcę nagrać, ja słyszałem. nocne spanie, tak? no nocne spanie, jak śpisz a co, nie mogę spać z nią? a może jak się jeszcze ją strach kurwa, Walisz tak, zwalisz, o już jak ja no to jak to takiego nie ma... czegoś nie można puścić, bo bany dostaniesz się, kurwa. Walić, o! Ja bym na jutro fajnie by było. To nagrywaj sobie, no, nagrywaj, już. Widzisz, z tobą nie można rozmawiać. Ja, o, ktoś ta imię chce zawieźć, kurwa. A nie, kurwa, ten, taksówkarz, żeby. E! Czyli my cały światło włożyłby. Na rękach nosili bo już mnie nie chcą. Powiedział. Ten chuj co list napisał. My ciebie nie chcemy. Bo cię wybiliście się. Na garbie moim. To już po chuj tym nam dał się. Zdik. To ja bym... To miałeś kurwa. Nagrywali ciebie, kurwa. I co? Pato ile cię nagrał. Ci dał coś? Kupiło. Bo... Ja, ja wszyscy kurwa takie jesteście. Nie paty i pato. Je dobry. Wczoraj powiedział: Jak popił? Ja muszę mieć, na paliwo muszę mieć, wszystko wyleczył mnie. Sławek musi mieć, a ty na groszek jedz. E, Panie, że policjant odpowiedział: Panie. On, 300 zł się rozliczają? To ja cię nagrywam? Ja mam swój kanał, kurwa. Ja tylko z, znaczy, kurwa. Latał, ja ja. cię o! Rozliczać się? O! 300 zł mam ci zapłacić za lajta i kurwa, no! Bo usiadłeś, byłeś pół godziny i 300 zł, kurwa, o! Co tu powiedziałeś? A, zadowolony? A, powiedziałeś, no, zadowolony. Czemu? O, o, o wielkowie swoim i o. wspomniałem o matce troszeczkę. Tego nie mów! Nie o to słyszałeś? Tego nie mów! Uczą mnie, jakby ja malutkie dziecko. No dalej, mnie łóżeczko malutkie w szpitalu. Dziecięce. To malutki. że jeszcze nie mieściły się w łóżeczku. Nawet tym. Tak. Dali malutkie łóżeczko. Bo jak tam. A kura, się tamko. A przechodzili chórę, byli ciężęcali się tylko. I przebijali boki. Jak dla Pana Jezusa. przebili bok. Ani jeden kurwa, nie zadzwoni do kurwy tej, ani, ani drugi. Żeby Ciechał zmienić. A kurwy, o, właśnie dziękuję. To chuj nie będę dzwonił. Pierdolę, powiedziałeś kurwa, to dobrze. To ja lajta tutaj nie będę robił, kurwa, ja kurwa. Daj, masz punkt, Ja mówię do kurwy! no ja mówię do kurwy nie chcecie zadzwonić. Żeby Ciechała zmienić. Jak się nie ty ja opierdol ją, z ją, tą strzątaczkę i jebaną. jak ja dzwonię, to, to kurwa nie chcesz odbierać telefonu. A kto inny to odbierasz. Bo chyba z ty nimi się pierdolisz. Na wszystkie strony świata. Rosnie, może teraz oto jest od twarzy, Niech słuchają ludzie, krzyczą. Niech chcę krzycz. bo Tylko pieniądze umiem wyciągać kurwa Kto? Ja wyciągam pieniądze? O! Kurwa! O, ja wyciągam! Sprzątaczka! Jebana! A to niech, to ja już więcej nie puszczę! To bo ty wpuszczał i ty będziesz płacił. Sprzątaczka! O, sprzątaczka! O! myje kurwa ciebie, kurwa! O! Przybiera rzeczy, kupiłem kurwa! No, masz tyle do prania. Musiałeś dać do prania, no, pobrała ci wcześniej. A o sprzątaczka? To zadzwoń, to ma tą firmę, co sprząta, zadzwoń, będziesz płacił dla Ej, Agnieszki, nie przychodzi nikt ci kurwa, pierze, nie sprząta, nie wszystko ci robi. Ja nie potrzebuję, żeby to bo... jest sprzątaczki, kurwa. Nie obowiązki, tylko obowiązki, zmienić ci wszystko. No to i jedziesz z powrotem. Ech. Ani kurwa, całe moje. Co? I gdzieś wywiezła kurwa. A ten jeździć kurwa swojego psa, kurwa, schwabi kurwa i psami przyprowadza. Jeba, ale chuj. Już tutaj nie przyprowadził. Ech. A ona kurwa zabrali. I co się napisali? Bardzo dobrze napisali. Żeby jest dobrze się czuł. Ale nie do szpitala, kurwa. I droga, chcieli Wszyscy, kurwa. Zdechaj tam, kurwa. W szpitalu. No i w łóżeczku. No nie w domu swoim. Ja czyli ten pijaczek, to kurwa ja jego załatwię. W porządku nie będę nic chcę nie, nie się chrapuje. Za telefon wyjdę i kurwa na policję. I przejł i, i zabiorą. Hmm? Bo ja tego pana nie znam, przyszedł na kranę i różnie mnie wyzywa. Ja go załatwię, tego Jezu się pierdolę. Hej! się kurwa? Kamery kraść kurwa. Podzi dzień kamery nie ma. Ech my dał choć pojedziemy, to, to kupimy. Bo jeszcze 100 złotych mam. Ja czasu nie mam! na ja rodziny mam! Pod sklepem kurwa. No pojechał do mamy e. kurwa, pod sklepem. No. I do kozerojców do pojechał. Tam, no to no. o czym nie? Trzy zł. E. Panie Krzysztofie, co się stało, że pan tak głośno... Coś zrobił major? Może ty, major, coś powiesz o wielki warmianinie? Major, powiedz, pozdrawiam Sebastian kiczyński I tak, panie. I tak, ja mam. Mariusz, tak. Panie Krzysztofie, czy jest pan świadomy, że psa AZORKA zabrali, bo major ciągle ROZP, USZ, i się nie opiekował? Tego Ty że już tu lajki jest. Nie idzie, nie się... słyszą. No to właśnie, nie słyszą. O właśnie zbieram. Na wyjazd. O właśnie. Dawajcie, dawajcie dla da Majora na wyjazd. Dawajcie! Dajcie! No ja Dajcie pieniądze. Dajcie pieniądze. Ile Słysza. chcecie! A on pojedzie i nagle film jak się jebie. A właśnie, jak się jebie! Tak! knurze pierdolony, już zaczynasz? Właśnie, knurze pierdolony! Ty jesteś Knur! Ty! Tu, a, kurwa, świńska! Ty, Knur, nie Ty nie knur. dobrze, no, policja przyjedzie, że kurwa, ja wyłączę gracją. to, kurwa, nie będzie nic. Nie będę tutaj Przez nagrywał! Już ostatni raz ci pomogłem, kurwa, tutaj. 300 złotych przyjdzie, miałem ci wcześniej wypłacić. Swy, swoich pieniędzy, tak samo jak ja Rez. zapłaciłem za samochód ze słońca. Możesz nie płacić. No, no płacę! Bo nie. ja nie kurwa jestem będziemy ja Będziesz wypominać. Ja nie chcę. Zajmij do Agnieszki. O co ty do Agnieszki? Za do Agnieszki. Nie ona nie interesuje. Nie interesuje? A nie jedziesz do Poznania do Agnieszki. Do Angieszki do Poznania? Do Aszki, przepraszam bardzo, ty. O. To pan powtórzył weź. Popisz powtórz pan. Zadź pan do niego. Panie może dzwonić. Co? 3 złote. Konon, to knur dane. Józef Z 4 złote. A dziękuję. Przestań Kaśka naszych. Do ciebie? Jesteś trusiem i, i że kolany tobie się nie zginają. No to dla niego nic się zginia? To powiedz, nie? No. A to czemu znów zaczynasz odbierać te telefony? A czego dzwoni? A po chuj ty kurwa. Chcesz mluby telefon? Ja nie jestem, ja mam go w dupie wółym. No widzicie I tak ma A jak nie to mam pieniądze No ja mam całe życie ma... Na lata mam tak samo wygląda jak ty Nikogo nie mieć Miej NBO... nie, nie choć to I wali Chuj ci to i Interesuje kurwa co ja będę robić w swoim życiu. Cztery złotych. A mnie ja, do szpijaliś Ucieczka, pierdolcie. Wiecie? Uch, ja zarabiam, żeby mieć nas tam no Piądze, kurwa, na starłota piąte kurwa, żeby kupić coś. Na co? Na ciebie? To sobie kurwa iść do miasta zarysą sobie kurwa. Działalność, podatki płać, kurwa, tyczko płać, gub... to jest byś bohaterem w moim gardzie. A na moim stronie, major, nie mogę już słuchać, jak Ty no ciągle atakuje i obraża. Zrób tak, jak no no mówiłeś wczoraj przez telefon, czyli uderz Krzysztofa kamieniem w tył głowy, żeby był przez chwilę spokój. On I cię takiego, ciągle obraża, nie, nie daj się, Wojtek. A ten piątek, kurwa, tylko. Na czyje, kurwa, wódeczka. A swoją kurwę, żeby przyniósł. Nie ma nikogo, bo Trzy ciężka nie. będzie. Trzy złote. Ciężko pić Przestańcie wysyłać te donety dla tych meneli. Zobaczcie, jak ten suchodorski wygląda. Jak się denerwuje, to aż na tej jego szyi żyły wychodzą. Te pieniądze, jak myślicie, na co idą? Zapłaci podatki, reszta na nitro i do lasu. <słuch> Teraz ty będziesz nagrywał, za każdym, za każdy film będę, kurę tak przyklinał, tak jak ty teraz robiłeś i ostatnio jak ja nagrywałem. A ja na co będę przyklinać. To przyklinaj. No, przestałeś przyklinać? A ty przestaniesz przeklinać? Ja nie przyklinam. Ja też nie przyklinam. A ja przyklinam? No, ostatnio, no niedawno było to. Słyszeli ludzie. Major, pytanie do ciebie. Trzy tak? złote. Major, wszyscy wiemy, że wąchasz rozpuszczalnik, nie ty pierwszy, nie ostatni. Ja też chciałbym spróbować. Daj mi tylko znać, jakie są efekty tego. Robią się jakieś halucynacje, człowiek jest radosny? Co się dzieje po nitro? Doprowadź, że spróbować, ja... tego <słuch> już dawno nie wącham i nie wiem, co się dzieje. I nie zdradzam tajemnicy. O dziękuję, że 25 złotych, o kurde, cholera, muszę zapisać. Danielson. 25 złotych. Major proszę, pobłogosław mnie smutna buźka. O smutna, Błogosławie Cię. Jeden palcem. A chyba musiałem, trzymam to jednym palcem, a jakim, jednym kutasem? 3 złote. Ja już nie wyślę żadnego Donata. Krzysztof przeklina, jak nie wiem, aż się tego słuchać nie da. No właśnie. Ja zawsze, ja wszystko robię. Ja wszystko robię, wszystko. Kto, ja wiem wszystko. Wiem, kto mi wysłał, ale ogółem dla tej osoby bardzo dziękuję, że 25 zł. Jak gdy wiedział, kto wysłał, to napiszę. Tutaj mam napisanek. No, na początek ma 25 zł. Nauczcie mnie Maniara, pierwsze czytać i pisać. No, nie, nie umiem czytać i pisać. Jak. stajesz cyfry jako litery? No, no, normalnie, kurde, Normalnie, ja, jak to pisakiem tym pisze, to niewygodnie. Na jednym, na kolanie, kule I trzymać. <słuch> <słuch> Piniaka na... Sklep budowlany, biały stok. 3 złote. Witamy. Pańskie zamówienie zostanie dostarczone na ulicę szkolną w poniedziałek. Nie wiemy, co pan będziesz malował, ale paleta rozpuszczalnika nitro no, nie no, jest się. przygotowaliśmy Ale to jest. Ja je ja robię, a ty to wszystko wierzysz. Paleta rozpuszczalników. Mogę przyjść. A ty przyjdź. 3 złote Czy Krzysiek Błoch ja że A, dziękuję. Roman Pielucha 3 złote. 3 złote Witam szanowny Panie Majorze, chciałbym Panu powiedzieć, że po ten Kugas Kolonowicz kradł mało roboty z portfela jak Pana nie było jest nagrane na No na rozpuszczalnik, bo No właśnie Przywieźcie. Bo on to potrzebuje O właśnie. Łajcie 5. Danielson. 25 zł. Danielsu, do, 25 do, złotych. Święty majorze, ja przelałem ci tak, tak dużą kwotę, proszę pobłogosław mnie drugi raz ja, i powiedz, żeby Konon nie nie udzielał tyś jest pan i władka zęby. tej chałupy. Drugi raz. To właśnie... Don, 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 do do dupy. Ale będziemy pan waliście. Informacja dla Majutka o tym. 3 złote. No a po co ją ja on ci brać? Żebyś nie widział jak będziesz walić, a To ja będę walił, a co? To będziemy sobie lajta, a zbieram, będziemy sobie lajta tam robić balki, też. No i zrobicie no lajcie jak się walicie. Ja walicie się. No powiedziałem stron! Nocne spanie będzie. A nocne spanie to co? Walenie się. Strenie się. Tak. A co ci obchodzi? Pieszczenie się. A czemu nie mogę? Masaż będę jej niej robić i to będzie nagrane. Słuchaj. Panetem. Pytanie do Krzysia Misia. 3 złote. Pogadaj sobie kto chce. Kurze, Będziesz, no, co chcesz. Kurze, ty nie No No, właśnie pisała smsy. No, nie, nie podoba się jak ty się odnosisz do, do niej. Od Obiecała, że, że razem przyjmiemy. Przyjmie. Obiecała, że razem? Tak. Ciekawe komu? No ja tak sługo jadę, przepraszam hmm, bardzo. Na... To iść, nikt, zacięta, a, a jest... za 25... nieź, nikt nie a tu jedzie. A cię! Dziękuję! Rozrońcie mi, chłopak! Nie! Zajęcie się zbudowanym! Kitchen! 45 zł! Dziękuję, za Majo. dziękuję, że dajcie 5 zł! Dajcie 100 zł! na majora, bo on się zbudował! Mój plagę mi się zbudował. Szczytajcie Jzyj! Przyjicówki! Cztery złote. Dzień dobry panie Wojciechu. Proszę pozdrowić Igora Stacherczaka znanego Częstochowskiego Mitomana. Pozdrawiam z rodzinką. O no, bardzo to pozdrawiam też. No i dziękuję, guję, że cztery złote. Kłamcie! Obrażajcie mnie! Ucha! Kiedy tylko kiedy kupić. Sławek mówi prawdę. Trzy złote. Mają tak naprawdę co robiliśmy w nie oszukujesz widzów ciągle, nie temu knurowi, żeby do mnie nie nic Nie tak się skupiła, nie wiem. Co? Rozpomnę piecu, w Cały to na A co tu? Ja? No to otwarte. No to Przecież i na osobę spalałem! A ile, tutaj ile? to to ja wyleję? To chociaż pochodzi trochę! Jak przyjechałeś tutaj do kurwa, jak no, ja byłem? Z czego kurwa? Z czego? Z czego? Po co mamy wykączyć mnie? To ja cię wykorzystałem, Po co? Bo pri... i policjanci daje mamy. O, dziękuję, Panie Krzysztofie, jest, jest nagranie. Mam Proszę, gdzie proszę, mówi, proszę że, nie słysza, słysza, bo ja nie słyszę. I siostra. Nie słyszał. I dlatego mieli chore dzieci, w tym pana. To policja? jest nagranie, gdzie major mówił, że pana rodzice byli rodzeństwem. Nie, nie chcą go kończyć. Wszyscy my. No nie no, dalej, no. kurde. Dobry też. Dziękuję, widzieliście? Obrażam wszystkich. Widzieliście trzy złote. Czy Krzysiek może potwierdzić, że nie wąchasz rozpuszczalnika? Czy Krzysiek może potwierdzić, że nie wąchasz rozpuszczalnika? Czy Krzysiek może potwierdzić, że nie wąchasz rozpuszczalnika? Czy nie potwierdzić? Nic nie potwierdzić, a nie powiedzieć. Nie słyszałem. Tak potwierdzam. To, co mówisz. Potwierdzam. 3, zł. no, jest, sławko, Panie 3 złote. Panie koleżowiec, proszę wypowiedzieć się na temat tego, jak e? Major jest porządnym człowiekiem i że plac zabaw zbudował dla dzieci. Ja nic nie zbudowałem, przepraszam bardzo. Proszę mi tutaj nie podchodzić. Ja nie mam prawo. Nie, nie masz nie. prawo. Masz swoje... swoje ja kryp złoczy komputery? Masz kanalitę. Nie wiem, pochodzi, wszystko. Nie, prawda? Ja mam płacić. Wszystko ja mam płacić. Kurwa, to ja... Właśnie, o taki słoik biorę miodu dla Asi. I w dla graje nie obrażaj, ty kurwa obrażasz? Panie Kononowiczu. Zł, no, ja Trzy złote, jeden grosz. Ja to poprałem kurwa. W przygotowaniu ty tylko powiesiłeś, żebyś trochę się ruszał. Czy mógł o tak, dziękujesz no, mi. przygotować potrawy wigilijne? Czy dał panu prezent? Czy tylko siedział i pachniał jak laluś? Nadam do Jacka. To ty dzwoń. Ja dłoń i, i się nie zywa. Ty... ty masz taki charakter. O! Ty taki masz charakter. O! Tak. Lubisz obrażać. Całe to wszystko robisz tak niepozytywnie, hmm. ale u coś trzeba, to hmm. dzwon do jaka, całe te, to, a tu przychodzisz, grzecznie rozmawiasz, a tak, tak wyzywasz nas. Ja, a my wy mnie nie wyzywacie. Ja. Ja, a się, się pyta, czy może zamieszkać razem z nami? Co? Ja, A, ja moja, moja dziewczyna. Złote. Ale ja? Nie, ja, czy mogę tutaj na szkole. ona by chciałaby zamieszkać A na haha. A czemu nie? No, to posparzyć. To napiszę, bo pisała. Krótko się odpowiada. No. Nie trzeba prawie pytanie. A trzeba nie. Trzy złote. No, chyba chodzi tak w ogóle. Szczęśliwego nowego roku. O co chodzi? E, I po co to ona tutaj? Gdzie ona będzie spała? A sobą. No. To. Wesarkę tyle nową. Kukówkę. O, właśnie się... Pyta Asia, jak ona przyjedzie, czy, czy ty nie będziesz na niej ukrzyczał? Jak mnie się krzyczał, to nie będę krzyczał. Pięć słów o tym. Słyszałaś? No, Którze. To nie ty ona tutaj nie masz nigdy masz tak tak życzy, nie w domu. Jak ty się usprawiedliwiasz, się tatuśma, śmiechu warte do boju. Będziesz się pierdoliła, dobrze? Strzela. Tak, tak, tak powiedziałeś? Posłuchajcie. Albo legitymacja. Może nie chce do iknij, że Bronisław komuś był. Nie, tak powiedziałeś, bo słychać, to jest na lajcie. O, jaki ty kurwa, Chce znajdź babę jakoś kurwa i sobie ruchaj ją! Uch, Przecież pierwszy przyjechała to 100 zł. A to płać taki drogi. 3 ma zł. To płacz trzy. że pod warunkiem, że ta Asia twoja dziwka będzie mi się nadstawiać, to możecie mieszkać. O. Proszę, aś ci nie obrażać, co wy kurwa od niej chcecie? Pierdolone, kurwa, 0 komunistycznej 1 Tylko obrażają 3 złote. kurwa, potrafią. Ty nie troszczurze pierdolony rucham ci kobietę brutasi. Kładź nie mm, a! A, przyjedzie. A co? Jak święta są, to przyjecie? Kurwa, nie boli to. No bo zniełeś to. Wiesz ile tam u moju było? Adaś Daś. 3 złote. Majorze, że powinieneś oddać połowę z tych 70 tysięcy dla Krzyśka, za to, że utrzymuje cię od kilku lat i masz gdzie mieszkać. Jakie 70 tysięcy? Ja nie wiem. Ho, 70 tysięcy mam ci oddać połowę. O. Mam cierpieć, kurde. Ana, mam 5 złotych. Wesołych świąt. Dziękuję. Mam cierpieć. Leonarda Kononowicz. Trzy złote. Krzyśku, dlaczego wpuściłeś pod nasz dach kryminalistę suchodorskiego. Na moim podwórku wąchał rozpuszczalnik. Gdyby żył mój mąż Bronisław, a twój Nie ojciec to, to z porządek z tym ćpunem. Bój się Boga, Krzyśku. Słyszałem? Co? A to ja mam dzwonić? Ja lajta robię, mam przerywać lajta, bo ty, tobie, ty sobie dupę, wielokrotnie plastron, odkryłeś i... Wiesz, ile tam było? Czego przyjrzeć macie do łazienki? Ja nie wiem. Czy... Ja. Znajdę. Bo ja mam nowy numer. Będzie y a z kim nas, czy na schodach na nocleg będę spał, tak? Jak, jak będzie koleżanka jej, to już tak, już będzie, o, już będzie, nie wiadomo co. Pracownica razem, bo będziemy to, u pracownicy w mieszkaniu, będzie ten Sylwestra. to pracownica ma do piwnicy pójść, tak? A me io è tutto ma non mi fanno più gli sciami, è tocca a te, non avviene